Zasoby ludzkie, czyli jak uważność wpływa na poprawę efektywności zespołu. Cześć, witam w kolejnym odcinku Biznes przy kawie, w którym chciałbym z Wami chwilę pogadać o uważności. Lata temu uknułem takie sformułowanie: uważność wzmacnia. Mega istotne sformułowanie w czasach kryzysu. Na czym Ty i Twój zespół teraz koncentrujecie się? Czemu w zdecydowanej większości czasu poświęcacie uwagę? Tego będzie coraz więcej. W tej chwili bardzo łatwo uwagę poświęcać jest rzeczom negatywnym. Zauważam, że jest tak masę fake newsów, ja to nazywam fuck newsów, że ściąga nas to w dół. Debatujemy niepotrzebnie nad rzeczami, na które absolutnie nie mamy wpływu. Bardzo wielu rzeczy nie wiemy. Nie wiemy, jak długo to potrwa, nie wiemy, jakie będą obostrzenia, nie wiemy, w którym kierunku nas to poprowadzi. I zamiast w tej chwili koncentrować się na poszukiwaniu rozwiązań, koncentrować się na tych wszystkich drzwiach, które się otworzyły, koncentrujemy się na tych, które zamknęły, być może już bezpowrotnie. Na czym Ty koncentrujesz się w tej chwili? Na czym koncentruje się Twój zespół? Zacząłem od takiego sformułowania zasoby ludzkie. Chciałbym Ci powiedzieć, że bardzo nie lubię tego sformułowania, bo trochę ono odczłowiecza. Dla mnie po prostu są ludzie, a nie zasoby ludzkie. Ale nie koncentruję się na tym, że tego nie lubię. Natomiast używam tego sformułowania, bo okazuje się, że internety i Google to lubi. W ostatnich dwóch biznesach przy kawie były metafory, dzisiaj też taką krótką się posłużę. Ta metafora dotyczy hodowcy kur. Jeden bardzo mądry hodowca hoduje swoje kury, zbiera od nich jaja, część tych jaj przeznacza na wykarmienie swojej rodziny, część sprzeda na targu, część podaruje po prostu swoim bliskim. I wiedzie mu się bardzo dobrze i inni ludzie go lubią. Inny hodowca, nie do końca rozsądny, jajka zostawia w kurniku, a zbiera, delikatnie mówiąc, kupę. Roznosi tą kupę po ludziach i dziwi się, czemu mu nie idzie. Dziwi się, dlaczego nie ma przyjaciół. Dziwi się, dlaczego tak niewielu ludzi chce go wspierać. Uważność wzmacnia. Co z metaforycznego kurnika dzisiaj wynosisz ty i twoi ludzie i czym dzielicie się z innymi? Zachęcam do tego, aby pozostawić fake newsy, fuck newsy, do tego, aby nakręcać się i żółcią zalewać nawzajem tymi wszystkimi negatywnymi informacjami. Skoncentrujmy się na tym, co w tej sytuacji, którą w tej chwili mamy, możemy dobrego zrobić. Podsumowując, uważność wzmacnia. Czemu uwagę poświęcasz Ty i czemu poświęcają uwagę Twoi ludzie? Tego w Twoim zespole będzie więcej. Pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał i wcisnąć powiadomienia, wtedy będziesz na bieżąco. Trzymaj się zdrowo, do usłyszenia już za tydzień. Cześć!